Tutaj na skrzydłowym teraz B się gra, czy? Chyba B, nie?
B, no tutaj B.
Razem z midem, nie? Czy bez?
Ta, zaraz z midem, no.
Człowieku. Mid. Dwóch jadą.
Nice.
Idę co to? Mam 7 HP tylko. Patrz sobie okno jedynie.
Patrz.
Siema, dzięki za follow up. Piąteczka.
Już zajmijcie ten środku.
Mhm.
Okno dobiega. Nie, cofnął.
Dobra.
Gdzieś tam na midzie jest, no. Tu midzie, albo cofnął pod B całkiem.
Może sobie dół zająć w końcu.
Mid jest, mid jest, mid.
Dobra.
Jezu, co on tam robi?
Kurde, jak to chodzi.
Pół wieku. Pół wieku tam będzie siedział.
Ale słuchaj, po tych botach na tych pistolach to tak mi się teraz ręka trzęsie. Jakbym z siłowni wrócił.
No. Codziennie, jak codziennie tak będziesz robił, to zobaczysz efekty.
No potem jak na kałacha się przerzuciłem, to człowieku. Zabijaka. Najgorsze to te pistole.
Mhm.
Bedu. Weszły za plecy.
Nic nie wybiegło jeszcze.
No nie mi coś.
Nie wiem, co oni robią.
Da się do kona wejść tutaj na midzie?
Nie wiem, chyba nie. Co oni są, smoki rzucają na midzie?
No. Nie wiem, nie mam pytań. Sami sobie smoka rzucili, żeby nie... <laughs> Nie wiem, jeden sobie wskoczy na te podwyższenie, a drugi z dołu wyszedł przez smoka.
Może one się zrzucić, wiesz, nie? Takie magika, kurwa.
No, takich to ja nie widziałem jeszcze. Kurde, ale najda rzuciłem.
Dobra, to jest znów mid. Drugi też tam będzie.
I ma to.
Dobra, to ja robię 0-0 ostatnio.
Nie. <laughs> Dawaj. Rzuciłem takiego flesza z dupy z prawego, on się odwraca, bokiem stoi do ściany. Chodź dojdź ze mną, mida.
Ani chłopa nie widziałem.
Bo ty nic nie zobaczysz tutaj, tylko trupy same.
Dobra.
Co tam sobota minęła?
Ja trupów nie widzę.
W porządku. Wczoraj właśnie cały dzień u brata byłem. Bez CS-a. Dzisiaj. O, jest.
Też?
Wychodzi.
A drugi B.
Mhm. Dobry flash. Panie 10 level.
Taktyczny.
<laughs> Plantuję już.
O mój Boże. O, co to było? Nie patrzę, ile masz ammo?
Nie, nie widziałem. Myślałem, że mi wystarczy.
Unlucky. Chcesz PMA jakiegoś?
Nie, z ile mi średnie.
Dobra.
Może tak nie? Jeden mi na pewno. Dwóch tu jest.
Co oni robią?
Ej, ej, ej.
Łaszka, łaszka. Co to jest w ogóle?
Dobra, daję mi ładychę na tym idzie.
Panie, panie, panowie.
Patrzyłem smak granata.
Dobra. Rzucaj z tego, ja rzucę z domu.
A, zapomniałem. Tick rate.
Czekaj, pobej to ich. Nie, jeden jest schody.
A więc są B.
Palę przy białej.
Zabijałem jeden jest.
Flashuję.
On się gdzieś zgubił tu. Jest za tą.
O kurde, to on na shifcie przyleciał. A co oni grają, to nie wiem. Dziwnego CS-a.
Pół wieku za białą się kampi, chłopie, ja pierdolę.
Chodź sobie dół, może dojedziemy.
Ale on mnie mega szybko zdjął. 4 hity z maka mi dał heady.
Same heady?
No, sam heady mi dał.
Mit. O kurde.
Tu i tak, żeby cię nie zabił z okna.
No właśnie. Drugi też dobiega. Uff, a fajnie, że sobie mida poszli od razu. Weź pobieg, to jest na worach stanie. Ja sobie za skrzynami tutaj będę siedział.
Mhm.
Mid. A twój kontakt.
Dobra.
A weź się kucnij. Razem pikniemy. Patrz mi boosta.
To będzie wskakiwał tam. Mnie pali, no.
Chyba boostują się. Do prawej jest. 36 dostał.
Kurde, nieźle grają. NT.
To on pali!
No tam stałeś ostatnio, to tam palił.
Tylko że on za mnie spalił. No, nie wiem, co on palił, kurwa.
<laughs> Nawet nie zwróciłem uwagi, szczerze mówiąc.
Ja stałem na tej barierce, on spalił za barierką całkowicie.
O, to pięknie. Awansowałeś na rezon, czy rozpadłeś?
I od rampy chyba.
Miałem tą samą na matchmakingu. A tutaj jest walka o pierwszą. Idziemy dół?
Ta no. Side jest. Nice. I headshot.
No i pięknie. A tam z 5-7, nieźle.
P7 i P2000.
No P2000 podobno lepiej siada niż z USPA. O, najdę mid.
No, zależy jak to. Nie mam najda.
To ja rzucę, pikniesz sobie.
Ostatni jest side. Czy side?
Amo mi zabrakło.
Ja na szczęście miałem.
Jeszcze raz midem?
Tak.
<sighs> Już najdzika masz w sumie.
Rampa jeden.
Idę CT, dół.
Blisko może być.
Trójki nic. No i lecimy. Au.
Dobra.
Nie wiem, czy nie jeszcze raz.
I lecimy to samo.
<laughs> Dobra. Tylko zmienię przez przypadek na MP9 jego. O kurde!
No ja co wolno.
Cofnął. Ale headshot.
Jestem. Nie mogę się znaleźć.
Czekaj, ładuję.
Na rampę gdzieś, w sensie przy rampie gdzieś. Na side jest jeden. Ten side gdzieś biała.
O kurde, wychyliłem za bardzo, za daleko. <laughs> Chciałem kurde sprawdzić, czy tam jest, wiesz.
A bomba?
Chyba na górze się pojawiła. No i robisz to. Brawo. Ja nawet nie wiedziałem, że tego pierwszego żeś zabił. <laughs> Ja tak wychylam, żeby, wiesz, myślałem, że cofnie jakoś na side.
No, stał tam.
Patrzę spadem.
On siedział na side tak jak bomb plantujesz i patrzył w elektryk, nie? Pozycje to mają niesamowite.
Chodź, teraz schodami zejdziemy. Albo weź sobie mi dojadę, schody dojadę.
Mnie cofnął. Dwóch jest. Zachodzę na plecy już. Ten leży, a drugi. Do lewej.
Oj, ciekawe jak to za ranga. No i po 10 fragów, ładnie.
Elegancko. Ja Supremka wbiłem.
No ja pewnie jakiegoś lema dostanę. Nie patrzę. Nie wiem, ze 2 lata temu grałem chyba skrzydłowego. Kiedy weszły skrzydłowe?
No, jakieś 2 lata temu. Mógł być taki rok, dwa, no.
O, elita światowa.
Elegancko.
<laughs> Daj spokój.
Tacy.
2 lata nie grałem w tego i global. No to akurat na odcineczek będzie. Możesz pozdrowić mamę, tatę, brata, który tam jęczy.
Pozdrawiam tatę, mamę, tatę i brata.
Mamę, tatę, dwóch tatów i mamę. <laughs> Tatę, mamę, tatę. <laughs>